Cześć, z tej strony Arpe. Mam dzisiaj dla Was recenzję gry Anno Online. Gra jest w języku polskim, jest darmowa. Dość ciekawa, powiem szczerze, że nie spodziewałem się tak dobrej gry. Ze względu na to, że na początku miała być tylko opcja handlowa, czyli Anno Online, tylko z opcjami handlowymi. Ostatnio przed dodatek dodali opcję wojenną. Można produkować jednostki wojenne i wykonywać misje związane tutaj z walką. Jest to ciekawy dodatek, ciekawy element, więc mówię, wrócę do Anno, pogram dalej i zobaczymy, co z tego będzie. Dzisiaj tylko recenzja, tylko pokazanie tutaj opcji, na czym gra polega. Być może w przyszłości nakręcę kolejny filmik, jeśli rozbuduję lepiej miasto, bardziej je tutaj rozłożę budynki, ponieważ troszkę mam na tej wyspie no bałagan. Umieszczałem rzeczy tutaj związane z zadowoleniem tutaj tych domków wszędzie, gdzie popadnie. Mi to tak w taki sposób wygląda, że tu jest tak choćby mała osada. Później idąc dalej, mi się już te budynki tutaj coraz ich mam więcej. Tak to wygląda. Jeśli chodzi o samą grę, to tak jak mówiłem, jest to darmowe w języku polskim. Wykonujemy misję. Misję mamy tutaj, jest tego rozdział 6, to jest główna kampania. Mamy tutaj różnego rodzaju zadania, na przykład ja mam ulepszyć kantor bankowy, cały czas jest zwiększanie populacji, na przykład napraw okręt wojenny i tak dalej, i tak dalej. Monumenty to jest związane tutaj głównie też z biblioteką. Chodzi o to, że w bibliotece mamy taką dodatkową opcję jak technologia, ale tu musimy tutaj bibliotekę wynaleźć, aż tej biblioteki nie ma, mam plan konstrukcyjny. Mam dopiero jedną tutaj, jeden kawałek, kolejne próbuję tutaj odnaleźć, głównie tutaj w ruinach się szuka. No to czyli mamy tak, mamy zadania. Kolejną opcją są rubiny. Rubiny standardowo jest to waluta premium, coś w rodzaju settlersów. Gra się pod tym względem jest podobna. Rubiny się wykorzystuje, tutaj jest opcja sklep i w sklepie możemy zakupywać różnego rodzaju modyfikacje, zwiększenia produkcji. Na podobna zasada co do settlersów. Ale oprócz tego mamy jeszcze tawernę, gdzie możemy kupować żeglarzy do naszych okrętów. To już za złoto, które jest tutaj już walutą w grze. Jest to darmowa, czyli kolejne są to finanse.
Mamy przychód, ile mam na przykład budynki, zabierają statki i tak dalej, i tak dalej. Później jest oczywiście końcowy, jaki mamy mniej więcej bilans, że jest na plusie, ja mam 694. No tu jest saldo maksymalne, mam limit 1,5 miliona. Następną opcją są punkty wiedzy. One są potrzebne w drzewku technologicznym biblioteki. Punkty wiedzy zdobywa się za pomocą tutaj eksploatacji tych ruin. Następną rzeczą są kule armatnie, tego nie było. Kule armaty są związane z potyczkami właśnie, jest to ten dodatek, który wyszedł niedawno. Właśnie za pomocą kuli możemy, to są nagrody za potyczki, ale kule armaty wiadomo, okręty i tak dalej. Następną rzeczą to są powiadomienia. Tu jest nazwa naszego tutaj głównego miasta. No i jakie tu są zasoby, że są jabłka, że jabłka możemy tutaj uprawiać, no i pszenicę. Następnie jest populacja wyspy. Mamy podzielonych, aktualnie na tym etapie gry, którym jestem, podzielone na trzy tutaj rodzaje tych mieszkańców. To są pionierzy. Następnie są tutaj ci mieszczanie i kupcy. Możemy awansować. Potrzebuję na przykład 9 domostw tych zwykłych pionierów i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. W taki sposób tutaj są opcje, żeby można było awansować o kolejne poziomy, że tak powiem, wioski i mieć coraz mocniejszych, lepszych tutaj tych ludzi, ogólnie mieszkańców wiosek. Jeśli chodzi to o sam ich awans, to nie jest takie proste, żeby mieć powiedzmy, na tym poziomie już budynki. Potrzeba cały czas ich zadowalać. Budować dla nich atrakcje, to są różnego rodzaju, na przykład cieśla, straż ogniowa, loch dla dłużników. To jest same na przykład pierwszą rzecz jako usługi. Później mamy wiara, też potrzebują tutaj kościół, potem jest następny taki, to jest kaplica, później jest kościół większy, rozrywki mamy dwie, to się cały czas powiększa, cały czas zwiększa. No i oczywiście tutaj mamy ilu jest mieszkańców. Tu jest na przykład za pomocą tych rzeczy mamy plus 9, tu mam plus 2, brakuje mi tego, to wtedy będzie plus 6. No i czym więcej mieszkańców, jak mamy 32 kupców, rozwiązujemy po prostu te właśnie zadania. Czyli na przykład ja mam zadanie populacji to przynajmniej 3000 kupców. No ja mam 2418, brakuje mi tu jeszcze ponad 500. Czyli powiedzmy, jak wybuduję im tutaj ten kościół, dołoży mi się po 4 do każdego tutaj. Jeśli oczywiście polem wezmę i najadę, żeby mieć po prostu ich w zasięgu. Tutaj jest kościół. To jest takie pole.
Ono jest podświetlone. No i w tym polu muszę wziąć, załapać te wszystkie budynki, w których mają być właśnie, ma być ta aktualizacja. Aktualnie mi brakuje narzędzi trochę, ale jak to będę miał, to postaram się gdzieś postawić to, tak ustawić miasto, żeby to jak najwięcej złapało. Jeśli źle zarządzamy wioską, jeśli źle to jest rozbudowane, no to nasze budynki nie złapią za dużo tych wiosek, które powinny. Tak wygląda, jeśli chodzi o rozbudowę. No i oczywiście tu mamy surowce. Drewno, które musimy zbierać. Drewno, kamień, narzędzia, żelazo, rudę żelaza. To wszystko jest potrzebne nam do produkcji, do wytwarzania różnego rodzaju statków, do wytwarzania na przykład narzędzi. Tak jak jest w Settlersach, tak tutaj również mamy na przykład co potrzeba, żeby na przykład był na przykład żelazo. No to musimy mieć rudę żelaza i węgiel, czyli standardowo to, co jest wymagane do produkcji żelaza. No i żelazo później nam jest potrzebne do kolejnych tutaj rzeczy. Na przykład żelazo jest potrzebne do wytwarzania narzędzi, a narzędzia są potrzebne nam do budowy. A żeby były narzędzia, czyli musi być te żelazo, które jest gotowe, no i węgiel. Wtedy mamy narzędzia, wtedy mamy surowiec narzędzia. Tak samo jest również tutaj z różnymi rodzajami. To jeśli chodzi o... Tego przybywa cały czas. Jeśli chodzi o materiały budowlane, na przykład jest jeszcze następną opcją mamy jadło. No to jadło jest cały czas bieżąca konsumpcja i produkcja. Jeśli nam bieżąca konsumpcja będzie większa od produkcji, to musimy dodatkowe tutaj jedzenie produkować, żeby nam po prostu mieszkańcy byli zadowoleni, żeby nam ten dochód był na odpowiednim poziomie, bo inaczej splajtujemy. Więc jeśli powiedzmy nam konsumpcja jest większa od produkcji, no to wtedy niestety, ale nasze wioski mieszkańcy po prostu opuszczają i jesteśmy do tyłu zamiast do przodu w grze. Także ważne jest jadło, czyli trzeba zapewnić mieszkańcom jedzenie, różnego rodzaju jedzenie. A żeby powiedzmy była tam chleb, był chleb, no to czy mąka, to wiadomo, że potrzeba do tego młyn, który zbiera pszenicę, jest wytwarzana mąka. Jeśli mamy mąkę, to potrzebna nam jest piekarnia. Ja zaraz znajdę, gdzie ja tu mam piekarnię. Zaraz pokażę wam, co piekarnia wymaga. To są farmy oczywiście. Farmy muszą być też w takim okręgu świecącym się, no i w tym musimy te pole pszenicy ustawić.
Tutaj mamy, szukam cały czas piekarni. Weźmiemy pszenicę, warsztat cieśli. To warsztat cieśli umożliwia nam dodatkowych ludzi tutaj, dodatkowo zadowolenie. Zwiększa nam się populacja. Uprawy jabłoni. Jest tak dużo tych budynków, że nie zawsze udaje mi się znaleźć to, co chcę. Ale przeważnie budując gdzieś młyn, to starałem się budować od razu gdzieś piekarnię. Składnica jest do rozwożenia tutaj, żeby nam zbierać te wszystkie surowce. Dlatego służy. To jest do jabłek. Składnica jest potrzebna właśnie, żeby to zebrać te materiały i przywieźć od razu do składnicy, żeby to przechowywać. Tu jest piekarnia. No i piekarnia oczywiście z młyna co bierze, produkuje chleb. No a chleb jest spożywany. Następnie są kolejne rzeczy, kolejne dobra, napoje, mleko. Niektóre towarów nie mamy, na przykład ziół. Musimy zioła transportować z innych wyspy lub wysep, jeśli mamy oczywiście więcej tego rodzaju. Zaraz pokażę, gdzie są wyspy i jak to mniej więcej wygląda. No i następnie są odzienie, również wszystko potrzebuje różnych surowców. Czym dalej w grze, tym bardziej nam się więcej tutaj rzeczy udostępnia. Tak jak na przykład mam, tutaj są indygo, które musimy sprowadzać, kupować od innych tutaj graczy. I oczywiście ma związane z wydarzeniem, tak jak jest na Settlersach. Wracając tutaj do tych wysp, no to tu jest taka zakładka jak wyspy. No i tu mamy na przykład wyspa z jutą, juta, a tu są zioła. No i wszystko jest wymagane oczywiście tutaj do... Możemy szlaki ustawiać pomiędzy wyspami. Ściągamy na przykład z tego tutaj wioski średnim statkiem i to jest dostarczane do, tak jak tutaj mamy, w taki sposób do Newporta, czy naszego główne miasto jest dostarczana juta z plantacji. Tam mamy plantację na jucie. Juta wygląda w taki sposób. Możemy oczywiście za pomocą iść do, transportniemy się tam, gdzie mamy naszą plantację. No i na takiej wyspie mam właśnie pole juty. Z tego pola tutaj są oczywiście zbierane ta juta jest transportowana statkami do mojego głównego miasta.
My oczywiście wrócimy do naszej głównej wioski. Czyli tak, tutaj mamy drzewko technologii, które jest aktualnie zablokowane. Musimy tą bibliotekę wybudować. Ustawienia w grze. Standardowo. Następnie jest z menu budowy, który już pokazywałem. Nie, pokazywałem surowce. Menu budowy to są budynki. Różnego rodzaju magazyny. Wszystko, co potrzebne jest do rozbudowy. Oczywiście to się cały czas tutaj zwiększa. Czym mamy więcej, czym więcej tutaj jedziemy tutaj z tymi zadaniami, głównie te pierwsze, te rozdziały, tak wtedy tych budynków jest coraz więcej. Ja tu mam jeszcze innego rodzaju rzeczy. To jest zabudowa, atrakcje, wiadomo, zwiększają zadowolenie, zwiększa mi to dochód. Czym więcej mieszkańców, tym więcej znowu potrzebują materiałów, tym więcej potrzebują jedzenia, napojów i tak dalej, i tak dalej. Wszystko jest powiązane ze sobą łańcuchami. No i oczywiście materiały budowlane, jadło, to są budynki, które możemy budować. No tutaj są następne rzeczy, to są te napoje, hodowla kóz. I tutaj juta jest wymagana właśnie, ale zioła, przepraszam, to są zioła do browaru, piwa. Następne jest zadowolenie, co potrzebują tutaj mieszkańcy. Wiadomo, najlepsze jest piwo, odzienie. Tu mam jeszcze przyblokowane chaty myśliwska, kopalnia węgla, warsztat kuśnierza. No oczywiście odblokują nam się te budynki, jeśli osiągniemy populację na poziomie 3000 kupców. No i następne to są tutaj drukarnia księgi. Jeśli chodzi o budynki. Następny to mamy ekwipunek. Ekwipunku różnego rodzaju, to jest wypraw, jeśli wysyłamy statki, zaraz pokażę. Zdobywamy różnego rodzaju, również za same zadania. Różnego rodzaju tutaj materiały, tutaj złoto, czyli nasze pieniądze. Mamy również ulepszenia do produkcji, zwiększenia. Statki, które tutaj są związane z statkami do budowy różnego rodzaju materiałów. No i związane z budynkami jakieś ulepszenia, na przykład tutaj do monumentów, czy też na przykład do jakiejś na przykład jakieś takie do oglądania, no, związane z naturą, dekoracyjne tutaj różne materiały są. No to już pokazywałem, są wyspy. Następną opcją jest lista statków, sklep, podobny do tego, który jest w Settlersach. No i listę statków tutaj mamy nasze okręty transportowe. Dwa transporty mi cały czas jeżdżą tutaj z materiałami.
Dwa mi stoją, na razie nie są, akurat mi się wypakowują rzeczy, które muszę kupować. Wysyłamy ich za pomocą tutaj portu. Ja mam tutaj dwa okręty. Są jeszcze pełne, więc na razie nie możemy. Znaczy mogę to anulować, ale nie dostarczają. Te indygo i przyprawy. Kantor zarządzający. Są materiały, które musimy cały czas wozić, nie mamy ich nigdzie. To jest właśnie przyprawy aktualnie i indygo. Indygo jest nam potrzebne tutaj do produkcji księg. Potrzebujemy papier oraz indygo. Indygo sprowadzamy. Papier jest robiony w papierni. Dokładnie. Zbierane jest drewno, jest wytwarzany papier. Na razie nam to stoją, no bo mamy wszystkiego maksymalnie, więc nie jest to produkowane. Jeśli chodzi o okręty, tutaj wiadomo, różnego rodzaju stocznie. W stoczniach standardowo budujemy różnego typu statki. Tu mamy wymagania, jakie są przy budowie, cechy danego okrętu związane z poszukiwaniami, z odkrywaniem wysp, transportowe statki. Nie ma piechoty. Nie ma jakichś jednostek ofensywnych czy coś w tym rodzaju. Nie, nie ma. Mistrz skutniczy, o różnego rodzaju właśnie ulepszenia związane 100% uszkodzeń. Możemy za pomocą tych kul armatnich. Tu mamy przy naszej latarni morskiej. Maksymalnie mogę mieć 24 okręty. No i tu jakie nam stoją? Jeden wojenny, jeden mamy średni statek handlowy. No to są te dwa statki handlowe, które mi stoją. Tu mamy te zadania wojenne. Ja nie mam za dużo tutaj. Oczywiście umożliwię następne zadanie. Nie mam aktualnie zbytnio floty, żeby móc wam pokazać tak dokładnie, bo straciłem, jak wygląda, ale początkujący tutaj od razu są samouczki, jak mniej więcej wygląda, co zabija. To jest po prostu jeden bije kamień, nożyczki, coś w tym stylu.
Kamień, nożyczki, papier, nie? Czyli nożyczki biją papier, papier bije kamień i tak dalej, i tak dalej. To samo również jest podzielone z okrętami. Wysyłamy na krótkie misje. No sobie tutaj dałem, żeby móc odblokować kolejne. No i tutaj cały czas jakieś potrzebują, na przykład to oczywiście dostajemy to złoto, punkty doświadczenia. Tutaj mamy poziom naszej postaci, mleko, ryby. Możemy dać start. Chociaż nie wiem, po co dałem. I tak nie wyprodukuję. W sumie wyprodukuję z czasem, bo mam maksymalną tutaj. Już jedna nam tutaj skoczyła po jednym. Zostawimy to, później zgarniemy sobie tutaj te nagrody. To by było na tyle, jeśli chodzi o recenzję, o przedstawienie tej opcji. No tak jak mówiłem, gra jest ekonomiczna z aspektami tutaj wojennymi. Jest bardzo rozbudowana, ciekawa, warto spróbowania, mi się osobiście podoba i ją polecam. To by było na tyle. Tam do usłyszenia, do następnego. Być może poradnika, ewentualnie uda mi się w Anno jeszcze coś nakręcić, jak rozbuduję lepiej miasto, bym to poukładał jakoś mądrze. Bo na razie to średnio jestem zadowolony z mojej wioski. Także do usłyszenia, cześć.